Hejka, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam taki dzień zdrapkowy. Są tu zdrapki za kwotę 36 zł. Mam tutaj zdrapki po 1 euro, po 2 euro, no i jedną za 10 euro. Po 1 euro to mam takie Schweine gehabt. Tu mam raz, dwa, dwa, trzy, cztery. Cztery takie Schweine gehabt mam. Po 1 euro. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mam takie Mach mal Pause. Takie tu bardzo fajne, one są takie tutaj z ciasteczkami. Pierwszy raz, to jest jakaś nowość, bo jeszcze nie widziałam tutaj z wisionkami. Fajne takie, pierwszy raz je widzę, taka nowość. Tutaj jest Zahlen Circus, dwa takie mam, dwie zdrapeczki. Aha, tutaj mam takie szarfe, dwie siódemeczki po 2 euro. Koferhofer mam takie dwie zdrapeczki też po 2 euro. No i Grenzenlos mam cztery zdrapeczki. Tutaj z balonem, tutaj takie, no, cztery. I tu mam taką po 10 euro platynową siódemeczkę za 10 euro. Jestem jej ciekawa, ale oczywiście będzie na samym końcu. Dobra, zacznę zdrapywać, żeby nie przedłużać tego drapania. Może zacznę od tej nowości, bo bardzo, bardzo ładne są takie, fajne. Zauważyłam, że zaczynają nowości wchodzić u mnie w zdrapkach. Bardzo się cieszę. Pomałymi kroczkami, ale zawsze coś. Dobra, trochę tu powiększę, żebyście widzieli te zdrapeczki. Bo widać? Dobra. Tu mam monetę, znalazłam. 2 złote z 2010. Nie wiem, czy to Małysz nie był. Ła, czekajcie. To muszę trochę chyba tutaj na nartach zjeżdżający. Chyba to Małysz, ale nie wiem. <laughs> Małysz na pewno. Skaczący. Dobra. Będziemy zdrapali. Mam nadzieję, że pan Małysz przyniesie szczęście. <laughs> Zobaczymy.
Aha, pewnie to jest, co tu ma być? Bo ja tak patrzę, jeszcze nie przeczytałam. Finden Sie Ihre Glückszahl bei den Gewinnern wieder. Ich haben Sie den Betrag gewonnen und Sie erhalten Freilos. Aha, Glückszahl, czyli tutaj muszę zdrapać 18. Ach, dobra. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy to... No dobra, tutaj mamy 18. Tu jest numer 12. Wow. Numer 14. 16 i 15. Niestety tej zdrapeczce się nic nie trafiło. Teraz zacznę następną zdrapunię. Zobaczymy, co tu się trafi. Numer 12. Numer 12 było w ostatniej zdrapce. No oczywiście numer 11 obok. Numer 16. Numer 13. Akurat 13 miałam urodziny kwietnia. <laughs> I numer 15, no. Kurde. No nie trafiło się. A jeszcze dwie zdrapeczki z tego tutaj mam. Zobaczymy. Numer 11. Kurde. Numer 18. Numer 15, 19, no i 14. No i pustka. Dobra. O. Tutaj mamy 18. Numer 13. O, zaś moja cyferka 11, 17 i 12. No i nie ma lipa. Ale te urodziny 13 to będą niezapomniane. <laughs> Ten rok to będzie niezapomniany, niestety. Jak dla większości ci, co mają w tym roku urodziny. Bo taki całkiem inny ten rok, no ale co zrobić. No, teraz tu będę drapała Schwein gehabt. Tu mam 4, w tamtym niestety nic mi się nie trafiło. Kurde, nie wiem, czy tak troszeczkę nie powiększę tu. Tak dla was, żeby to dobrze wszystko było. Dobra, 3 glajsie. 20, no 100, o 100, 100 i 4, 3000, no kurde, to już na pewno nie będzie. I 3000, Jezu, jakbym 3000 wygrała. Kurde, no. Ach, to by było super. <laughs> Dobra, tutaj 20, 4, 2, 40, 4, o, musi być 4, 4, je, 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 je. 4 euro, wow. Super. Tutaj za 1 euro 4 euro wygrane, no to super, to się cieszę. To jest bardzo fajne. Tu mam 3000, wow, 10, 2 euro, 2 euro, 3000, wow, 3000 czy 2 euro? Nic. <laughs> Kurde no. Dobra, to trzeba tutaj na tą kubkę. Aj, naśmieciłam, dobra. Ale bardziej tego nie. Kurde, 2 euro, 4 euro, 10 euro, 40, 4. Jeszcze jedna czwórka? Nie. Kurde, no lipa, nie. Dobra, że chociaż tamto. Teraz będę drapała cały cyrkus. Zobaczymy, co w tym cyrku mi się trafi. 19, 11, 16, 17, no i 15. No i nie ma 19. A tutaj jaka mi się trafi? Znowuż 19. 16, 17, 13, no i 14. A co byłaby pod moją 13? O, 3000. Kurde, no. Jakbym tak 13 tu miała i to bym miała urodziny wtedy super, 13. Dobra. Teraz te Grenzenlos za wow, 2 euro. Po 2 euro. Tu musi być 27 i 23. Kurde, żeby to tak dobrze dla tutaj. Ście tak dobrze widzieli. 27 i 23. Chyba dobrze. Ach, dobra. Tu mamy 29, 11, 14. No nie ma. Tu mamy 16, 22 obok i 26. No nie ma. Kurde, coś się te zdrapki nie popisują. Ach. Kryza na całego.
Ach, no jo. Dobra. 17, 23, 21, 18 i 13, co by była pod 13, 20 euro. 28, 30 i 29. Ej, no kurde. Zdrapki, popiszcie się. No, no, no. Kurde. Mnie się coś tu popisać nie chcą te zdrapki. No ja. Strajk na całego. 27 i 17 muszę trafić. Dobra. 17 jest, jest, jest. 17. O, 23, 28. Tu muszę 27 trafić. 14, 16 i 12. Ciekawe, co jest pod 17. O, 4 euro. No to też super. 4 euro też bardzo fajnie. Wow. No to bardzo fajnie. Nie ma tragedii. Jeszcze 3, 4 zdrapunie. 3, no 4. Kurde, zobaczymy, co będzie. Tutaj tak wam dobrze tu było. No, dobra. 17 i 16 muszę trafić. 26 nie ma. 21 nie ma. 29 nie ma. Tu muszę 16. 19 nie ma. 22 nie ma. I 24 no nie ma. Kurde no. Wow, dobra. Teraz Koferhofer drapię. Tu mam dwie zdrapeczki z tego Koferhofer, no. A nie, trochę więcej mam tutaj, jeszcze tutaj te zdrapki. Trochę więcej mam, jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze pięć. Przykryte coś były. Kurde, tak żeby to tak wam było tu dobrze widzieć, kurczę. Dobra. No, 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 no. Aha, a co tutaj ma być? Findezji, ten. Aha. Pieniążkę muszę, many, many znaleźć. Many, many, many. Tu jest butelka. Tu jest statek. Samolot. Tutaj jakiś tam znak. Muszla. No i autko. No i tutaj nie ma. Tu nie ma. Patrzymy, czy tu jakieś many, many znajdziemy.
No, jakieś drzewka. Znowuż stateczek. Znowuż samolot. Znowuż autko. Tutaj jest ten, no, ankar jakiś tam. I parasolka. Cholipa. Nic nie trafiłam. Dobra, teraz siódemeczka. Kurde, ja powiem, w tych siódemkach mam zawsze pecha, nie? Ja nie wiem, czy ja coś wygrałam w tej siódemce. Jakoś takiego pecha mam. Dobra. 8, 5, 1, 6, 9, 4, no i 0 oczywiście. Kurde, no. Ja nie wiem. Napiszcie mi osoby, które tutaj w Niemczech kupują zdrapki, czy na tą siódemkę coś fajnego trafiła, bo ja jeszcze nic. <laughs> O, się ostatnia ta siódemeczka i jeszcze jedna będzie za 10 euro. Zobaczymy. 0, 9. O, jest siódemka. Jest siódemka. A czekaj. Finden Sie eine siedem? A, no, jest siódemeczka. Siódemeczka. 3, 8, 1, 6. Ciekawe, co przed tą siódemką. Ciekawe. O, 4 euro. No też dobrze. No i super. 4 euro też super. Dobra. No to 4 euro mamy. Kurde, same czwórki. Nawet też dobrze. No a teraz ostatnia decydująca zdrapeczka za 10 euro, platyna numer 7. No to zaczynamy walkę, ostatnią rundę. 2, 19, 4, 20, 1, 6, 3, 11, 9, 12, kurde, jesteśmy w połowie. 13, 10, 18, 4, 5, 14, 15, nie, 19. Nie mogę. Będzie czy nie będzie? Nie ma. <laughs> Cholipa, no nie trafiłam. Ach, kurczę, felek. No nie trafiłam, nie? 10 euro i kurde mać. Lipa. Oh, dobra. To z 36 euro zobaczymy, ile nam się trafiło. Trafiły nam się, ile razy miałam zdrapek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3, na 4, na 5, na 6, na 16, 17, 18, 19. Z 19 zdrapek trafiły mi się tylko 3. Tylko 3. Kurde no. I w każdej trafiło mi się po 4 euro. W tym szarfę, w siódemce 4, Grenzenlos 4 euro. No i w śwince 4 euro, czyli 12 euro mi się trafiło. No, z 36 do 24 jestem na minusie. Kurczę, felek, no. Ale dobra, chociaż te 12 euro zawsze lepsze niż nic. Dobra. Kurde, ale wiecie co? Miałam taką cichą, taką cichą nadzieję, że w tej siódemce coś się trafi, no. Taką skromną, cichą. A zobaczę, co w tej trzynastce by było. W mojej trzynastce 25 tysięcy. Kurde, 25 tysięcy byłoby. Jezu, bym dzisiaj skakała z radości, jakbym 25 tysięcy wygrała. Od razu bym w coś zainwestowała. Od razu bym w coś zainwestowała, bo w tych czasach to nie warto zbierać kasy, tylko w coś inwestować. Naprawdę, bo te pieniądze wartości już nie mają. Trzeba tylko w coś inwestować. Dobra. To na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten odcineczek podobał. No, skromna wygrana, ale wygrana. Życzę Wam miłego dnia. No i do usłyszenia. Do następnego. Pa!